Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj, tak jak zapowiadałam i tak jak zdecydowałyście i zdecydowaliście w ankiecie, którą wrzuciłam, nagrywam film o tym, jak przestać kupować, jak przestać nadmiernie robić zakupy poprzez potraktowanie tego jako nawyk i wyeliminowanie go zgodnie z zasadami albo z metodami polecanymi w książce Atomowe Nawyki, napisanej przez Jamesa Cleara. Ten pomysł przyszedł do mnie w momencie, kiedy jedna z Was skomentowała mój film o tym, jak, jaką siłę ma Instagram czy ogólnie social media w kwestii robienia zakupów. I właśnie jedna z Was zauważyła, że do zakupów zachęcają ją filmy na YouTubie, które pokazują różne haule zakupowe i tego typu treści. A ja właśnie wtedy czytałam tę książkę. Czytałam tę książkę po raz drugi, tak trochę bardziej skupiając się na tej treści, a nie, wiecie, przelatując bardzo szybko, bo za pierwszym razem przeczytałam ją bardzo szybko i nie za wiele mi tam z tej treści zostało, to było też dość dawno temu. No ale pomyślałam sobie, że warto potraktować te nadmierne zakupy albo zakupy takie, do których czujecie, że w sumie nie chciałybyście ich robić i nie chcielibyście ich robić, jako zły nawyk. I właśnie za pomocą metod z książki Atomowe Nawyki spróbować ten zły nawyk wyeliminować. I James Clear zaczyna swoją książkę od takiego założenia, że nawet bardzo malutkie nawyki, atomowe, czyli wielkości atomu, stąd też nazwa tej książki, są w stanie dać nam ogromne rezultaty i zapewnić duże efekty, jeżeli te małe nawyki wprowadzimy do swoich codziennych czynności. I można by było pomyśleć, że to jest baza tej książki, jednak dla mnie w trakcie czytania to, co okazało się najbardziej wartościowe, to metody, jak zbudować dobry nawyk i analogicznie, jak pozbyć się negatywnego nawyku. I James Clear opisał to w swojej książce, posługując się takimi czterema prawami budowania dobrego nawyku. Pierwsze z tych praw brzmi: spraw, żeby to było oczywiste. Drugie z tych praw brzmi: spraw, żeby to było atrakcyjne. Trzecie, spraw, żeby to było łatwe. I czwarte, spraw, żeby to było satysfakcjonujące. Analogicznie te prawa zostały wykorzystane do opisania tego, jak można się pozbyć negatywnego nawyku. I tutaj spraw, żeby to było niewidoczne, spraw, żeby to było nieatrakcyjne, spraw, żeby to było trudne i spraw, żeby to było zniechęcające. Ale zanim przejdę do wykorzystania tych praw w kontekście pozbycia się nawyku robienia nadmiernych zakupów, myślę, że warto w ogóle sobie uświadomić, w jaki sposób działa sam proces nawyku w naszej głowie i jest on oparty o cztery etapy. Pierwszy z tych etapów to jest sygnał.
Drugi z tych etapów to jest pragnienie, trzeci to reakcja i czwarty to nagroda. Czyli sygnał wywołuje pragnienie, pragnienie powoduje reakcję, a reakcja dostarcza nam jakiejś nagrody. I to się tyczy zarówno pozytywnych nawyków, jak i negatywnych nawyków. Ten mechanizm działa dokładnie tak samo. I jak pewnie się domyślacie, punktem wyjścia w tym wszystkim jest ten sygnał, który powoduje u nas pragnienie wykonania czegoś. Zidentyfikowanie tego sygnału to jest pierwszy i moim zdaniem chyba najważniejszy krok w rozpoznaniu do tego, czy możecie sobie z danym nawykiem poradzić sami, podchodząc do niego jak do nawyku, czy jest to coś, w czym warto by było poszukać pomocy specjalisty, bo jest to już troszeczkę poza waszą kontrolą i stosowanie tych metod odpowiadających nawykom może nie okazać się skuteczne. Jeśli uważasz, że za dużo kupujesz, to spróbuj zidentyfikować te sytuacje albo te sygnały, które sprawiają, że chcesz iść na zakupy albo że chcesz coś kupić, że pojawia się to pragnienie zrobienia zakupów. Ja wypisałam sobie tutaj kilka sygnałów i sytuacji, które pojawiają się gdzieś tam czy w popkulturze, czy w mediach jako elementy, które powodują, że chce Wam się iść na zakupy. I powiem Wam też, co dla mnie było tak jakby najistotniejszym sygnałem do tego, że chciałam pójść na zakupy. Więc przechodząc do konkretów, sygnałem do tego, że chce Ci się robić zakupy, jest to, że na przykład pokłóciłaś się z kimś w pracy albo miałaś czy miałaś trudny dzień w pracy i stwierdzasz, masz, odczuwasz pragnienie, że jak pójdziesz na zakupy, to Ci się poprawi humor. Więc to jest jedna rzecz, czyli mamy jakieś negatywne zdarzenie w pracy. Druga rzecz, ta, która na mnie działała też dość mocno, to przeglądałam sobie social media, patrzyłam na ludzi, do których stylu życia aspirowałam. I chciałam być trochę jak oni, chciałam swoją osobą przekazywać albo swoim wyglądem, po-, posiadaniem jakichś konkretnych rzeczy, chciałam pokazywać, że wszystko jest u mnie okej, wszystko jest fajnie i, i jestem ogarniętą osobą. I właśnie przeglądanie social mediów, oglądanie tych osób inspirowało mnie do tego, że potrzebowałam pójść na zakupy i kupić te wszystkie rzeczy, które myślałam, że będą w taki sposób pokazywały mój status. Innym sygnałem, który bardzo często pcha osoby do pójścia na zakupy, zwłaszcza zakupy ubraniowe, jest to, że otwieracie szafę, macie bardzo dużo rzeczy, ale w sumie nie macie się w co ubrać, więc stwierdzicie, że potrzebujecie czegoś nowego i idziecie na zakupy. Kolejna rzecz to to, że zdarzyło się coś pozytywnego, nie wiem, w waszym życiu, w waszej pracy i tymi zakupami chcecie celebrować tę pozytywną chwilę. Kolejny powód, który może się wydawać prozaiczny, ale wiem, że on jest bardzo silny, że po prostu jest dzień wypłaty, czujesz, że przepracowałaś albo przepracowałeś kolejny miesiąc, masz swoje ciężko zarobione pieniądze i należy ci się to, żebyś sobie coś kupił, sprawił sobie w, jakąś, w ten sposób jakąś przyjemność.
I ostatni element to jest po prostu nuda, bo bardzo często właśnie z nudów przeglądamy aplikacje zakupowe, strony sklepów, nie mamy, nie wiemy co zrobić, mamy otwarty komputer i sobie gdzieś tam wchodzimy na albo do danego sklepu, albo na daną sieciówkę, albo do, na stronę Allegro i przeglądamy i kupujemy te rzeczy. No bo jak już tam jesteśmy, no to celem każdej marki, na której stronę wejdziecie w internecie, jest to, żeby Wam sprzedała swój produkt. I zidentyfikowanie takiego sygnału, który w Was powoduje pragnienie robienia zakupów, może być pierwszym krokiem do tego, żeby wiedzieć, czy jest to coś, do czego mogę podejść jak do zmiany nawyku, czy jest to coś trudniejszego. Zwykle sytuacje, które wiążą się z silnymi emocjami i dla których odpowiedzią są zakupy, są trudniejsze do ogarnięcia w opcji nawykowej i tak było w moim przypadku, ale do wielu z nich można podejść jak po prostu do zmiany nawyku. Zatem jak się pozbyć nawyku nadmiernego kupowania, korzystając właśnie z tych czterech praw zmiany negatywnego nawyku? Pierwsze prawo, spraw, by to było niewidoczne, czyli usuń sygnał ze swojego otoczenia. I w przypadku niektórych rzeczy może się to okazać bardzo łatwe, bo na przykład jeżeli waszym sygnałem, tak jak dla mnie, są social media i konta modowe w social mediach, które obserwuję, jest tu kilka poziomów wprowadzenia sobie takiego, takiej blokady albo usunięcia tego sygnału z waszego życia. Czyli albo przestajecie obserwować te wszystkie konta, albo grupujecie sobie te konta na jakimś innym profilu instagramowym, który nie jest waszym domyślnym profilem i w momencie, kiedy poszukujecie inspiracji modowych, tam zaglądacie, ale nie robicie tego za każdym razem, jak wchodzicie do aplikacji. Albo, i tu jest rozwiązanie hardkorowe jak dla mnie, czyli przestajecie korzystać z social mediów. I w ten sposób usunięcia sygnału można sobie poradzić z wieloma rzeczami, które nie są jakimś takim stałym elementem w naszym życiu, bo wiadomo, że stałym elementem jest to, że czasem ktoś nas wkurzy, że czasem odniesiemy jakiś sukces i będziemy chcieli go świętować, ale właśnie na przykład te social media, czy nieporządek w szafie, czy nuda choćby, to są rzeczy, które łatwo w miarę jest wyeliminować ze swojego otoczenia. I w momencie, kiedy ten sygnał jest dla Was istotny, usuniecie go, to nie pojawi się chęć zrobienia zakupów. No dobra, ale co z innymi rzeczami, z których nie można tak łatwo zrezygnować i usunąć ich ze swojego otoczenia? I nieprzypadkowo tutaj podkreślam hasło otoczenie, bo w trakcie drugiego kroku, czyli spraw, żeby to było nieatrakcyjne, otoczenie ma istotną rolę. I tutaj James Clear podaje bardzo tak ogólnikowo taki, taką radę, w sensie zmień nastawienie. Zmień nastawienie i wszystko będzie git.
Ale zmiana nastawienia nie odbywa się od tak i bardzo często wymaga dużego wysiłku, a na nasze nastawienie bardzo często wpływają ludzie, którymi się otaczamy. Więc jeżeli chcesz zmienić jakiś nawyk, to musisz zadbać o to, żeby twoje otoczenie, ludzie, z którymi funkcjonujesz na co dzień, nie podbijali w tobie tego nawyku. Jeżeli twoi przyjaciele, twoi znajomi wierzą w to albo przyznają dużą wartość temu, że posiadanie co sezon nowych butów na zimę albo nowego płaszcza, albo że wymienianie połowy garderoby co dwa tygodnie, no to może przesada, ale podążanie za każdym trendem i mówienie o tym, że a to co nosisz jest już niemodne, na pewno nie sprawią, że będziesz chciał albo chciała kupować mniej, tylko wręcz będą jeszcze nakładać na ciebie taką presję, żeby kupować dużo, żeby doścignąć te wszystkie osoby, które są wokół ciebie albo do których aspirujesz. I to y, dotyczy nie tylko zakupów, ale też takiego, powiedziałabym, ogólnego stylu życia. Jeżeli ktoś gloryfikuje konsumpcyjny styl życia, to ciężko funkcjonując z taką osobą być kimś, kto na przykład potrafi oszczędzać pieniądze i nie wydawać ich na jakieś pierdoły i chce żyć w taki bardziej zrównoważony sposób. Więc to była jedna część, czyli zmień nastawienie. Natomiast drugi punkt, który James Clear podaje tutaj za coś, co spowoduje, że nasz zły nawyk będzie nam się wydawał mniej atrakcyjny, to jest przyjrzenie się z jednej strony kosztom tego nawyku, czyli co tracę przez ten nawyk, a z drugiej strony korzyściom z niekontynuowania tego nawyku. I w książce też jest podany fajny przykład o tym, że została napisana inna książka, e, o tym, jak bardzo niezdrowe jest dla człowieka palenie. Do tego stopnia, że zostały tam rozbrojone wszystkie mity typu, nie wiem, palenie pomaga mi się zrelaksować, albo palenie to element socjalny, dzięki któremu zdobywam nowych przyjaciół. I ta książka rozprawiała się tak z każdym mitem pozytywów palenia, przedstawiając tylko rzeczy, które są niekorzystne, że po przeczytaniu tej książki wiele osób sprawdziło, że no, trzeba by było być bez rozumu, żeby chcieć palić papierosy dalej. Bo one mają same <laughs> negatywne korzyści. Więc yy, takie obrzydzenie sobie tego nawyku bardzo pomaga w wyeliminowaniu go, bo po prostu przestajemy uważać ten nawyk za atrakcyjny. I przyszły mi do głowy właśnie z niekontynuowaniem nawyku robienia zakupów Co możemy dzięki temu zyskać? Przede wszystkim więcej pieniędzy. Po drugie, więcej miejsca w szafie. Po trzecie, możemy mieć taką świadomość, że nie przyczyniamy się do negatywnych zmian w środowisku i w klimacie. Bo przemysł tekstylny jako jeden z najbardziej zanieczyszczających środowisko bardzo przyczynia się do tego, że zmiany klimatyczne są i że na nas oddziałowują. Po czwarte, możemy się nauczyć bardziej kreatywnie podchodzić do rzeczy, które mamy i na przykład w szafie nauczyć się stylizować i nosić to wszystko, co już tam wisi i co kupiliśmy wcześniej. Kolejna rzecz to to, że mamy większy porządek w mieszkaniu, ale też mamy większy porządek w głowie. Bo bardzo często, jeżeli zmagamy się z negatywnym nawykiem kupowania za zbyt wielu rzeczy, to przychodzi do nas coś takiego jak poczucie winy po tym, że kolejny raz coś kupiliśmy, kolejny raz wydaliśmy pieniądze, które chcieliśmy przeznaczyć na przykład na coś innego. Więc no ten wyrzut sumienia, jeżeli nie <laughs> będziemy kupować, nie będzie się pojawiał. Co nam daje też w głowie taką przestrzeń na zainteresowanie się innymi rzeczami. A zainteresowanie się innymi rzeczami świetnie eliminuje nam sygnał kupowania, bo nam się nudzi. Kiedy mamy czas i przestrzeń na to, żeby się zainteresować jakimś nowym hobby albo nowym zajęciem, no to nie nudzimy się tak często, żeby sięgać na przykład wtedy po aplikacje zakupowe. Ale przejdźmy teraz do mojego ulubionego prawa, jak wyeliminować zły nawyk, czyli spraw, żeby to było trudne. Jest to coś, co do mnie najbardziej przemawia, bo wydaje mi się, że ja jestem mistrzynią w wymyślaniu tego, jak sobie utrudnić różne rzeczy. I w końcu ta umiejętność się do czegoś przydaje. Zaobserwowałam też, że właśnie takie, wiecie, fizyczne utrudnienie sobie rzeczy związanych z kupowaniem, utrudnienie sobie tego kupowania działa na mnie najlepiej, bo ja, jak i większość ludzi na świecie, jest zbudowana w taki sposób, że najlepiej i najszybciej robi mi się rzeczy, które są łatwe do zrobienia. Więc tu wypisałam sobie naprawdę dużo takich konkretnych podpowiedzi, co zrobić, żeby sobie te zakupy utrudnić. Więc zaczynając od tego, w jaki sposób robicie zakupy. Jeżeli kupujecie poprzez aplikację, to usuńcie aplikację z telefonu. Jeżeli nie jesteście jeszcze na to gotowi i chcecie zrobić taki test, możecie sobie te aplikacje wsadzić do jednego folderu i ukryć, tak żeby one nie były dostępne pod jednym klikiem w waszym telefonie, tylko żebyście musieli trochę pogrzebać, żeby do nich dojść. Więc to jest jedna rzecz. Jeżeli już usuniecie tę aplikację, ale nadal wchodzicie na strony W W W danych marek, żeby zrobić zakupy, to też możecie sobie to utrudnić poprzez wylogowanie się z tych stron, a najlepiej usunięcie swojego konta na danej stronie.
Usunięcie absolutnie, czy tam wypisanie się z newsletterów, które Wam ta marka przysyła. I tutaj też nieobserwowanie tych marek w social mediach, no ale zakładam, że social media wyeliminowaliśmy na etapie tego y, sygnału. Ale jeszcze powtórzę, że właśnie też usunięcie z obserwowanych tych kont marek, w których robicie zakupy. Następnie usunięcie danych wszystkich kart, których korzysta, z których korzystacie do płacenia w, w danych sklepach albo nawet z pamięci przeglądarki. Bo wpisanie, pójście tak jakby do portfela po fizyczną kartę, wpisanie numeru tego karty, tej karty, przejście weryfikacji na stronie banku albo w aplikacji bankowej, to są kolejne kroki, które Was zniechęcają do tego, żeby dokonać tych zakupów albo które sprawiają, że dokonanie tego zakupu jest trudniejsze. Kolejna rzecz, którą możecie zrobić, to wpisać strony, na których kupujecie, do spisu blokowanych witryn. Taką funkcję znajdziecie praktycznie we wszystkich przeglądarkach in- internetowych albo w jakichś dodatkach do tych przeglądarek. W każdym razie nie jest to trudne, możecie tam wpisać strony, na które Was przeglądarka po prostu nie wpuści, nawet jeżeli będziecie chcieli je sobie wpisać w adresie przeglądania. Więc tutaj mamy zakupy internetowe i jeszcze też taka ode mnie fajna rzecz, porada, to jest zastrzeżenie swojego numeru PESEL. Jeżeli zastrzeżecie swój numer PESEL, to nie możecie korzystać z takich aplikacji płatności odroczonych typu Klarna albo PayPo. Ze względu na to, że no te, korzystanie z tych aplikacji to jest podpisanie umowy kredytowej, a jeżeli macie zastrzeżony PESEL, to nie możecie podpisać umowy kredytowej, musicie najpierw odstrzec ten PESEL i dopiero wtedy skorzystać z podpisania umowy. Później mamy zakupy stacjonarne. Więc jeżeli robisz zakupy stacjonarne najczęściej, utrudnij sobie maksymalnie drogę dotarcia do tych zakupów. W sensie załóż sobie, że żeby wejść do twojego sklepu, musisz na przykład um, pojechać do niego inną drogą. O tak. I bardzo często to ten czas, który poświęcisz na pojechanie inną drogą, albo to samo myślenie o tym, że żeby pójść do tego sklepu, to musisz na przykład trzy razy okrążyć swoją dzielnicę, e, spowoduje to, że nie będzie ci się chciało po prostu tam iść. Kolejną rzeczą jest to, żeby sobie powiedzieć, założyć, że pójdziesz do sklepu tylko w jakimś określonym przypadku. Na przykład tylko jeżeli posprzątam całe mieszkanie, to będę mogła pójść do sklepu na zakupy. Albo tylko jeżeli przed pójściem do sklepu zrobię spacer dziesięć tysięcy kroków, będę mogła pójść na zakupy. Czyli ustawienie sobie takiej przegrody poprzeczki, która już sama będzie wymagająca i sprawi to, że to pragnienie zakupów Być może z ciebie zejdzie i w ogóle nie będziesz chciał albo nie będziesz chciał pójść do tego sklepu. Kolejną rzeczą jest to, żeby używać tylko gotówki. Coś, co do mnie nie do końca przemawia, bo ja nie używam w ogóle gotówki, ale jeżeli bym sobie założyła, że muszę użyć gotówki, znaleźć bankomat, wypłacić pieniądze, żeby dopiero zrobić jakieś zakupy, no to byłoby to dla mnie na tyle zniechęcające, że, że nie chciałoby mi się pójść na te zakupy. Czyli używanie tylko gotówki, wyznaczenie sobie konkretnej kwoty, którą możecie wydać, to też może być zniechęcające, może Wam utrudnić zakupy robione stacjonarnie. I kolejna rzecz, która myślę, że przede wszystkim jest dla użytkowniczek i użytkowników serwisów typu Vinted albo Allegro albo O L X, że możesz coś kupić, tylko jeżeli czegoś innego się pozbędziesz ze swojego otoczenia. Więc skupiasz się na tym, żeby na przykład utrzymywać liczbę rzeczy wokół siebie na stałym poziomie, ale dajesz sobie równocześnie taką barierę, że jeżeli czegoś nie sprzedasz, to nie możesz niczego nowego kupić. I James Clear w utrudnianiu sobie realizacji tego negatywnego nawyku daje jeszcze też taką podpowiedź i radę, żeby ograniczyć sobie wybór, co zrobimy w tych sytuacjach emocjonalnych, kiedy zwykle pojawia nam się pragnienie robienia zakupów. Czyli załóżmy sytuacja pozytywna, coś Wam się udało, chcecie to w jakiś sposób celebrować i zwykle pojawiała się wtedy chęć pójścia na zakupy, żeby się tak jakby nagrodzić za to, że zrobiliście coś super. Więc tutaj sugerowane jest takie podejście, żeby wybrać dwie opcje, które są niezwiązane z zakupami i wybrać z tych dwóch opcji to, co zrobicie w momencie, kiedy będziecie świętować sukces. Czyli na przykład, jeżeli uda mi się coś w pracy, to pójdę do restauracji albo pójdę do kina na przykład. Natomiast jeżeli zdarzy się coś niefajnego, coś, co mnie zdenerwuje, to pójdę na siłownię albo pójdę na długi spacer, tak żeby zrobić dziesięć tysięcy kroków. Zwykle aktywność fizyczna ma jeszcze taki dodatkowy plus, że też powoduje wyrzut endorfin, który bardzo często te negatywne odczucia z powodu przykrej sytuacji może trochę zniwelować. Natomiast chodzi tutaj o taką aktywność, która dla Was będzie atrakcyjna, a która nie będzie zakupami. I im bardziej precyzyjnie będziemy się wyrażać o tej aktywności, a nawet jak powiemy to na głos, to dla mózgu to będzie taki sygnał, żeby skupić się na wyborze jednej z tych dwóch rzeczy, które sami sobie zaproponowaliśmy, a nie myśleć o tym, żeby pójść na zakupy. I potraktowanie tego w formie planu też szybciej przyzwyczai nas do zaaplikowania tego jako nowego, pozytywnego nawyku. Czyli jeżeli odniosę sukces w pracy, pójdę na kolację z moim chłopakiem do restauracji Lupo, bo tę restaurację lubię najbardziej w Warszawie. Więc jak pewnie zauważyliście, to był mój ulubiony punkt zmiany negatywnego nawyku. I czwarte prawo, o którym pisze James Clear, to jest spraw, żeby to było zniechęcające.
I tutaj ja muszę przyznać, że jak dla mnie jest to punkt trochę kontrowersyjny, albo kontrowersyjne są metody, które tam są opisane, ale to ze względu na to, że mnie motywują raczej pozytywne komunikaty niż negatywne. A tutaj właśnie James Clear sugeruje skupić się na tym, że jeżeli nie będziemy realizować, albo jeżeli będziemy realizować ten nasz negatywny nawyk, to musimy się liczyć z negatywnymi konsekwencjami. I on opiera się tutaj na takich dwóch założeniach. Pierwsza z nich to jest strażnik nawyku, czyli angażujemy jakąś osobę w nasz proces zmiany. Najlepiej, żebyśmy mieli z tą osobą stały kontakt i w momencie, kiedy mamy ochotę wykonać ten nasz negatywny nawyk, to ta osoba trochę nas pilnuje, żebyśmy tego nie zrobili. Że na przykład jeżeli macie ochotę pójść do sklepu, to dzwonicie do waszej przyjaciółki czy do waszej mamy na przykład i mówicie: mamo, chcę iść na zakupy, a bardzo nie chcę tego robić, bo to jest mój negatywny nawyk, wesprzyj mnie. <laughs> Więc to jest coś, co myślę, że ma duże plusy i nie jest aż tak bardzo kontrowersyjne jak ta druga metoda, o której zaraz powiem, bo dzięki temu nie jesteśmy sami w tej zmianie i po prostu osoby, które życzą nam dobrze, też mogą nam w tym pomagać. Natomiast druga metoda, która została nazwana kontraktem nawyku i przykład, który był podany do tej metody, no jest dla mnie turbo kontrowersyjny, bo przykład był podany taki, że jakiś człowiek w Stanach Zjednoczonych chciał schudnąć. No i spisał sobie kontrakt, taką wiecie, umowę normalnie napisaną na kartce, którego stronami był właśnie ten człowiek, jego żona i jego trener. No i w tym kontrakcie zapisał, że jeżeli nie będzie trzymał diety, to będzie musiał zapłacić dwieście dolarów swojemu trenerowi. Że jeżeli nie będzie wykonywał tylu treningów w tygodniu, to będzie musiał zapłacić trzysta dolarów swojej żonie. I tam on sobie ustawił właśnie jakieś takie poziomy tych negatywnych konsekwencji do tego stopnia, że e, chyba miał też jako jedną z tych negatywnych konsekwencji e, chodzić ubrany w garniturze do pracy przez cały tydzień i nosić czapkę, baseballówkę drużyny przeciwnej do tej drużyny, której on jest fanem. Więc tutaj mamy taką no, metodę kija zdecydowanie bardziej, a nie marchewki, czyli jeżeli coś nam nie pójdzie w trzymaniu się z dala od tego naszego negatywnego nawyku, to musimy się liczyć z przykrymi konsekwencjami. I to, co jest istotne, co podkreśla James Clear właśnie też w tym przypadku, to to, żeby też tutaj zaangażować inne osoby, żeby to było niejako publiczne. Więc tych, te cztery metody, które, które podałam, mają też różne, albo działają na różne sposoby motywacji, te, które dla Was są najbardziej skuteczne, więc można tutaj też z nich wybierać. Wydaje mi się, że Są to naprawdę ciekawe i takie naukowo udokumentowane też w tej książce, jeżeli będziecie chcieli ją przeczytać, metody pozbycia się negatywnych nawyków. Natomiast to, co ja bym chciała podkreślić, to, że jeżeli czujecie, że to, co robicie, ten wasz negatywny nawyk jest trochę poza waszą kontrolą i że próbujecie wielu rzeczy i to nadal nie działa, to nie ma tak jakby żadnego wstydu albo nie ma, nie wiem, najlepszą drogą w takim momencie jest zgłosić się po pomoc do specjalisty. W moim przypadku metody nawykowe nie zadziałały, bo ja musiałam sobie odciąć emocje od robienia zakupów i to mogłam zrobić tylko w trakcie terapii. I jakiś czas temu trafiłam też na TikToku na kanał dziewczyny Polki, która ma stwierdzone zaburzenie zakupoholizmu, która ogłosiła albo musiała ogłosić swoją upadłość konsumencką, bo miała trzysta tysięcy długów, tylko dlatego, że nie mogła się powstrzymać od robienia zakupów. I ten kanał podlinkuję Wam tutaj w opisie, jeżeli będziecie chcieli. To są naprawdę bardzo ciekawe treści i, i myślę, że do osób, które czują, że nie chciałyby tyle kupować, to te treści bardzo będą trafiać. Ona też to opowiada w taki bardzo przystępny sposób, więc bardzo polecam ten kanał. I to, co chciałam jeszcze podkreślić też, o czym też mówi James Clear w tej książce, że nie ma jakiegoś terminu, po którym ten nawyk wejdzie Wam w krew. Że to za-, wszystko zależy od człowieka, wszystko zależy od nawyku, wszystko zależy od tego, czy budujecie to jako nowy nawyk, czy zmagacie się z jakimś negatywnym nawykiem, który chcecie wyeliminować. I kluczem do tego wszystkiego jest takie świadome powtarzanie tej czynności, świadome wybieranie czegoś innego w przypadku negatywnych nawyków, aż stanie się to w pewien sposób automatyczne, ale zawsze trzeba mieć z tyłu głowy, że no wszystko przede wszystkim <laughs> zależy od naszej decyzji i musimy się tego trzymać, jeżeli się do tego zdeklarowaliśmy. To tyle ode mnie na dziś. Dajcie znać, czy czytaliście książkę Atomowe Nawyki, jak Wam się poka-, podobały metody tam opisane, no i czy filmik Wam się podobał. Będzie mi bardzo miło, jeżeli dorzucicie jakiś komentarz, a my widzimy się w kolejnym filmie. Pa!